Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich zgromadzonych gości na corocznym balu ósmoklasisty. Witam Panią Dyrektor Agnieszkę Malinowską, grono pedagogiczne, pracowników szkoły oraz Was, koleżanki i koledzy z klasy siódmej. Cieszymy się, że będziecie razem z nami w tak ważnym wydarzeniu. Proszę o zabranie głosu Panią Dyrektor Agnieszkę Malinowską.
Dobrze, to dziękuję, to przygotowałam się. Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym balu ósmoklasistów. Witam Was, wyglądacie niesamowicie. Nie poznałam niektórych. Bardzo dziękuję Wam za te przygotowania, jak równo uczniom, rodzicom i nauczycielom. I szczególne podziękowania pani Ewie, która tu ćwiczyła poloneza, i panu Patrykowi, ale obecnie jest na przedstawieniu. Więc bardzo Państwu dziękuję. Dzisiejszy wieczór będzie pełny emocji, na pewno takich bardzo dobrych. Na pewno zapamiętacie ten wieczór na całe życie, więc dzisiaj tworzymy takie pozytywne, dobre emocje i bawcie się dobrze. Pamiętajcie, bo chciałam Wam przytoczyć słowa jednej amerykańskiej aktorki. You only live once, but if you live right, once is enough. Żyje się tylko raz, ale jeśli żyjesz dobrze, to raz wystarczy. Więc pamiętajcie, dobrze się bawcie i dobrze żyjcie. Wszystkiego dobrego.
Proszę o zabranie głosu przedstawiciela rodziców Panią Małgorzatę Wojciechowską.
Dobry wieczór. W imieniu rodziców uczniów klasy ósmej mam zaszczyt przywitać Państwa na tegorocznym balu ósmoklasisty. Witam serdecznie dyrekcję, Was, drodzy nauczyciele, pracowników szkoły, wszystkich gości oraz Was, nasze drogie dzieci. Wyglądacie po prostu olśniewająco. Dzisiejszy bal to już jedna z ostatnich chwil, kiedy możecie być razem i świętować w tym oto gronie. Z Waszymi przyjaciółmi, z którymi przekroczyliście jako rozkoszne przedszkolaki progi tej szkoły. I wydawałoby się, że tak niedawno przyprowadzaliśmy Was za rączkę do budynku naprzeciwko, gdzie rozpoczęła się ta piękna przygoda dorastania.
Życzymy Wam, aby dzisiejszy pierwszy dla Was polonez był początkiem cudownego balu i zabawy, która na zawsze zapadnie w Waszych sercach, bo już za parę chwil pierwszy poważny egzamin w Waszym życiu. Już niedługo będziecie trzymać w dłoniach świadectwa ukończenia szkoły podstawowej. Szkoły, która przez te lata była dla Was drugim domem. Szkoły, którą tworzyliście również Wy. Zakończy się pewien etap, który był jednym z najpiękniejszych etapów w Waszym, ale i naszym życiu. Nas, rodziców. Były to dla nas lata pełne emocji, wzruszeń, nowych doświadczeń, cudownych momentów, ale i ciężkiej pracy. Przed Wami nowa droga, którą już niebawem zaczniecie kroczyć. Pamiętajcie, że zawsze będziemy przy Was, będziemy Was wspierać i motywować na każdym jej etapie. Z pewnością były to lata ważne również dla Waszych nauczycieli, którzy przez ten cały czas od najmłodszych lat dbali o Waszą edukację, uczyli poznawać świat, wspierali i pomagali osiągać sukcesy. Dziękujemy Wam, drodzy nauczyciele, za codzienną pracę, poświęcenie i pomoc w wychowaniu naszych dzieci. Na szczęście czas podziękowań i pożegnań jeszcze przed nami, dlatego cieszmy się tą chwilą. Na zakończenie jeszcze raz w imieniu swoim i pozostałych rodziców życzę wszystkim cudownej zabawy. Dziękuję.
Proszę o rozpoczęcie balu przez panią dyrektor.
Poloneza czas rozpocząć.